Niezawodność samochodu to nie tylko kwestia rzadkich wizyt u mechanika. To spokój ducha, pewność, że twój samochód poradzi sobie z kilometrami i zachowa doskonałe osiągi. Wyobraź sobie jazdę po trudnym terenie lub dalekie podróże bez obaw przed awariami. Przyjrzyjmy się 10 najbardziej niezawodnym crossoverom wszech czasów. 10. Subaru Outback. Jeśli chodzi o niezawodność, Subaru Outback niezmiennie plasuje się wysoko w rankingach. Znany ze swojej wytrzymałości i długotrwałej wydajności, Outback jest ulubionym modelem miłośników aktywnego wypoczynku i rodzin. Niezawodność Subaru Outback wynika z zastosowania symetrycznego napędu na wszystkie koła, który gwarantuje doskonałą przyczepność i stabilność. Urządzenie otrzymało również wysokie oceny niezawodności od Consumer Reports, a jego trwałość jest stale chwalona. Solidna konstrukcja pozwala na radzenie sobie z trudnym terenem i trudnymi warunkami pogodowymi. Właściciele Subaru Outback zachwycają się jego trwałością i niskimi kosztami utrzymania. Wiele osób twierdzi, że ich Outbacki pokonały ponad 400 tysięcy kilometrów bez żadnych większych problemów. Outback łączy w sobie wygodne, przestronne wnętrze z wytrzymałą obudową odporną na działanie warunków atmosferycznych. Pod maską znajduje się niezawodny 2,5-litrowy czterocylindrowy silnik, który zapewnia płynną i wydajną jazdę, idealną zarówno w mieście, jak i na wyprawach poza nim. 9. Toyota Highlander. Toyota Highlander jest znana ze swojej wyjątkowej niezawodności i stabilnych osiągów. Ze względu na przestronne wnętrze i płynną jazdę jest to popularny wybór wśród rodzin. Highlander jest wykonany z materiałów najwyższej jakości i cieszy się doskonałą opinią pod względem trwałości. Urządzenie często otrzymuje najwyższe oceny niezawodności od takich źródeł jak JD Power i Consumer Reports. Ponadto zaawansowane systemy bezpieczeństwa Highlandera znacząco podnoszą jego ocenę niezawodności. Właściciele często komentują trwałość Highlandera. Wielu z nich przejechało ponad 250 tysięcy mil z minimalnymi problemami. Modele z lat 2017-2019 są szczególnie chwalone za niezawodność i zadowolenie właścicieli. Highlander oferuje przestronne wnętrze z trzema rzędami siedzeń, dzięki czemu idealnie nadaje się dla dużych rodzin. Nadwozie jest eleganckie i nowoczesne, a pod maską zazwyczaj znajduje się mocny silnik V6, który zapewnia równowagę mocy i wydajności. Bezpieczeństwo i systemy multimedialne są wysoko oceniane, a przestronny bagażnik zapewnia przyjemną podróż wszystkim pasażerom. 8. Honda CR-V. Honda CR-V to sztandarowy model w segmencie kompaktowych crossoverów, słynący z wyjątkowej niezawodności i praktyczności. Jest popularny wśród osób dojeżdżających do pracy i małych rodzin. Model CR-V jest chwalony za solidną konstrukcję i niezawodną wydajność. Urządzenie to regularnie zajmuje wysokie miejsca w rankingach niezawodności JD Power i Consumer Reports ze względu na niskie wymagania konserwacyjne i trwałość. Właściciele często podkreślają, że CR-V może przekroczyć 400 tysięcy kilometrów przy minimalnych problemach.
Modele z lat 2013 i 2016 roku wyróżniają się niezawodnością i zadowoleniem właścicieli, a wielu chwali ich trwałość i oszczędność paliwa. CR-V oferuje przestronne i wygodne wnętrze z dużą ilością miejsca na bagaż, dzięki czemu idealnie nadaje się do codziennego użytku i na wycieczki. Wygląd zewnętrzny jest elegancki i nowoczesny. Pod maską zazwyczaj znajduje się niezawodny i wydajny czterocylindrowy silnik o pojemności 2,4 litra, który zapewnia równowagę między mocą a oszczędnością paliwa. 7. Lexus RX 350. Lexus RX 350 jest synonimem luksusu i niezawodności. Wyróżnia się na rynku luksusowych crossoverów, zapewniając komfort i stabilną pracę. Aparat RX 350 został wykonany z wysokiej jakości materiałów i przy użyciu precyzyjnej inżynierii, co zapewnia mu długotrwałą wytrzymałość. Urządzenie często otrzymuje najwyższe oceny niezawodności od JD Power i Consumer Reports. Właściciele często podkreślają płynną jazdę i niskie koszty utrzymania RX 350. Wielu użytkowników podaje, że ich RX 350 przejechały ponad 400 tysięcy kilometrów bez większych usterek. RX 350 wyróżnia się luksusowym wnętrzem, materiałami najwyższej jakości i zaawansowaną technologią. Wygląd zewnętrzny jest elegancki i wyrafinowany, co podkreśla jego luksusowy status. Pod maską zazwyczaj znajduje się mocny silnik V6, który zapewnia pewną i płynną jazdę. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa i multimedialne dodatkowo podnoszą jego atrakcyjność. 6. Mazda CX-5. Mazda CX-5 wyróżnia się połączeniem niezawodności, sportowego prowadzenia i stylowego wzornictwa. To najlepszy wybór wśród kompaktowych crossoverów dla osób ceniących dynamiczną jazdę. CX-5 charakteryzuje się wysoką jakością wykonania i niezawodną pracą. Urządzenie niezmiennie zajmuje wysokie miejsca w rankingach niezawodności JD Power i Consumer Reports. Modele z lat 2017 roku, 2020 i 2021, 2023 wyróżniają się szczególnie wysoką niezawodnością. Właściciele często chwalą CX-5 za trwałość i niskie koszty utrzymania. Wielu użytkowników podaje, że ich CX-5 przejechały ponad 300 tysięcy kilometrów z minimalnymi problemami. CX-5 wyróżnia się wnętrzem klasy premium, wykonanym z wysokiej jakości materiałów i konstrukcją skupioną na kierowcy. Elegancki i sportowy wygląd zewnętrzny wyróżnia go na tle innych kompaktowych crossoverów. Pod maską zazwyczaj znajduje się niezawodny 2,5-litrowy czterocylindrowy silnik, który zapewnia dobry balans mocy i oszczędności paliwa. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa i przyjazny użytkownikowi system multimedialny dodatkowo podnoszą jego atrakcyjność. 5. Toyota Land Cruiser. Toyota Land Cruiser słynie z niezrównanej niezawodności i wytrzymałości. To świetny wybór dla entuzjastów jazdy terenowej i osób poszukujących wytrzymałego pojazdu.
Land Cruiser charakteryzuje się solidną konstrukcją i zaawansowaną inżynierią, co przekłada się na niezmiennie wysokie noty w badaniach niezawodności. Właściciele Land Cruisera często podkreślają, że może on pokonać dystans 500 tysięcy kilometrów przy minimalnych problemach. Land Cruiser oferuje luksusowe i przestronne wnętrze wykonane z wysokiej jakości materiałów, dzięki czemu długie podróże stają się komfortowe. Zewnętrzna część pojazdu jest wytrzymała i przystosowana do trudnego terenu. Pod maską zazwyczaj znajduje się mocny silnik V8, który zapewnia doskonałą wydajność zarówno na drodze, jak i w terenie. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa i najwyższej klasy system multimedialny dodatkowo zwiększają jego atrakcyjność. 4. Honda Pilot. Honda Pilot znana jest ze swojej niezawodności, przestronności i funkcji przyjaznych rodzinie. To najlepszy wybór dla osób poszukujących niezawodnego i wszechstronnego crossovera. Pilot cieszy się ugruntowaną opinią pod względem niezawodności i często zajmuje wysokie miejsca w badaniach JD Power i Consumer Reports. Właściciele często informują, że ich Piloty przejechały ponad 400 tysiące kilometrów z minimalnymi problemami. Pilot oferuje przestronne wnętrze z trzema rzędami siedzeń, dzięki czemu idealnie nadaje się dla dużych rodzin. Wygląd zewnętrzny łączy w sobie elegancję i funkcjonalność. Pod maską zazwyczaj znajduje się mocny silnik V6, który zapewnia doskonałą wydajność i efektywność. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa i przyjazny użytkownikowi system multimedialny jeszcze bardziej podnoszą jego atrakcyjność. 3. Chevrolet Suburban. Chevrolet Suburban to klasyczny wybór dla tych, którzy szukają niezawodnego, przestronnego i mocnego crossovera. Jest znany ze swojej wytrzymałości i zdolności do radzenia sobie z trudnymi zadaniami. Suburban został zbudowany z myślą o długim okresie użytkowania dzięki solidnej ramie i niezawodnym komponentom. Urządzenie często otrzymuje wysokie noty w badaniach niezawodności, m.in. od JD Power i Consumer Reports. Właściciele często twierdzą, że przy prawidłowej konserwacji ich Suburbany z łatwością przekraczają 400 tysiące kilometrów. Suburban oferuje przestronne wnętrze z trzema rzędami siedzeń i dużą ilością miejsca na bagaż, dzięki czemu idealnie nadaje się dla dużych rodzin i na wycieczki drogowe. Wygląd zewnętrzny jest solidny i stylowy. Pod maską zazwyczaj znajduje się mocny silnik V8, który zapewnia doskonałą wydajność i możliwość holowania. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa i intuicyjny system multimedialny podnoszą jego atrakcyjność. 2. Toyota 4Runner. Toyota 4Runner znana jest ze swojej wyjątkowej niezawodności i możliwości jazdy w terenie. To najlepszy wybór dla poszukiwaczy przygód i osób potrzebujących wytrzymałego crossovera. Model 4Runner został stworzony z myślą o trudnych warunkach, posiada solidną ramę i niezawodne podzespoły. Urządzenie to konsekwentnie zdobywa wysokie noty w badaniach niezawodności prowadzonych przez JD Power i Consumer Reports. Właściciele 4Runnerów często zgłaszają, że przebieg ich aut przekracza 300 tysiące mil przy minimalnych problemach. Model 4Runner wyróżnia się wytrzymałą obudową przeznaczoną do przygód w terenie, natomiast wnętrze jest komfortowe i praktyczne.
Pod maską zazwyczaj znajduje się mocny silnik V6, który zapewnia doskonałą wydajność zarówno na drodze, jak i w terenie. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa i przyjazny użytkownikowi system multimedialny podnoszą jego ogólną atrakcyjność. 1. Lexus GX 460. Lexus GX 460 słynie z wyjątkowej niezawodności i luksusowego wyposażenia. To najlepszy wybór dla osób poszukujących niezawodnego i wszechstronnego crossovera z możliwością jazdy w terenie. GX 460 został wykonany z wysokiej jakości materiałów i charakteryzuje się precyzją wykonania, co gwarantuje długotrwałą wytrzymałość. Urządzenie często otrzymuje najwyższe oceny niezawodności od JD Power i Consumer Reports. Właściciele często mówią o płynnej jeździe GX 460 i niskich kosztach utrzymania. Wielu użytkowników podaje, że ich GX 460 przejechały ponad 400 tysięcy kilometrów z minimalnymi problemami. GX 460 wyróżnia się luksusowym wnętrzem, materiałami najwyższej jakości i zaawansowanymi technologiami. Wygląd zewnętrzny łączy w sobie siłę i elegancję, podkreślając luksusowy status pojazdu. Pod maską zazwyczaj znajduje się mocny silnik V8, który zapewnia doskonałą wydajność zarówno na drodze, jak i w terenie. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa i najwyższej klasy system multimedialny dodatkowo zwiększają jego atrakcyjność. Jeżeli spodobała Ci się ta ocena, koniecznie sprawdź moje inne materiały o samochodach. Do zobaczenia w następnej recenzji.